Siemaneczku, z tej strony Wręci. Dzisiaj sobie zagramy grę Minecraft na serwerze Jasmc. Oto jest tryb Slenderman. Jak widzicie, najnowszy tryb, moim zdaniem to taki średnio straszny. To na wstęp to nagram pierwszą arenkę, a później tam dalej seria będzie ze Slendermana. Dobra, jesteśmy wszędzie dobrze. Latarka za ile? czternaście sekund. Tu nic, ciemno jak w dupie. Dobra, jesteśmy tu. Dobra. O, dobra, naładowana. Dobra, szukamy szybko kartki, kartki, kartki. Kurde, nie zauważyłem. A tu może coś będzie? Nie. Dobra, tylko że ten mały gówniak nam nie wyskoczył, żeby nas nie zawalił. O, dobra, idziemy. Dobra. Co to jest? Dobra. Szukamy. Nie zauważyłem. Dobra, jesteśmy tu. Może tu pokampimy? <laughs> Został porwany przez Slendermana. O, ja walę. Dobra. Lul, to się rusza. Dobra, tylko zostało jeszcze siedem graczy. Dwie kartki już są, to trzeba dziesięć kartek zebrać. Mm, dobra, tu idziemy. Dobra, o, koleś tu jest. Dobra, w chuj, kij mu w dupę. Dobra, idziemy. O, przyszła naładowana. Dobra, idziemy, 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 idziemy. O, tam coś widziałem. Idziemy tam. O, dobra. A to jest, no ja, kompas. Ojuju. Dobra, mamy, mamy. Tylko. Idziemy za kompasem. No tu zawsze mogę wpaść. Nie, ja tu nie idę, tu zawsze wpadałem.
O, tam coś było, tam coś, tam coś. Masz chwilę, aby się rozejrzeć. Okej. Okay. Co to było? A, fuck, wydawało mi się. No dopiero zrozumiałem w tym trybie, że jak nie ruszamy się poprzez tam, nie wiem, dwadzieścia sekund, to on się obok nas pojawia i nas killa. Albo w tamtym domku, to był, nie wiem, chyba dom Slendermana, bo on... A tam to od razu ci się pojawia i ci tam killa. Dobra, idę za, za tym kolesiem, bo ma ten kompas. Okej, dobra, nie, jednak nie idę. Dobra, tu idziemy. Tu, tu. Dobra. Czterech graczy zostało i trzy minuty. Nie damy rady. Tylko się teraz nie mogę ruszyć, bo jeszcze mnie rozdupczy. Dobra, idę jednak za tym kolesiem, bo tylko jest trzech są. Dobra, dobra. Chodź tu ze mną. Kurde! Jest tylko dwóch. A jeden obserwator. No ja pierdzielę. Teraz zaraz mnie zerżnie ten Slenderman. Co? Żywy graczy jeden. Dobra. Może nie, nie boję się. Tam muszę, żeby wyjść. A to jeszcze ten misiek, to chyba żeby graczy dwóch powinno być. Ale razem z moim kontem to dlatego jeden. O kurde. Z zamroził mnie frajer. O jest tu. <laughs> Eee, zbugował mnie. Jaki pedał. Nie, dobra. Dobra, ziomeczki, jeżeli wam się spodoba ten odcinek, zostawcie łapę w górę oraz suba, to mnie bardzo motywuje. I chce, jak chcecie ze mną nagrać, to napiszcie do mnie pod filmikiem komentarzem. Ja to bardzo szybko odpiszę. Jeżeli chcecie więcej serii, to lajkujcie, żebym widział. Ja się z wami żegnam. Cześć, nareczka.